Czy wiedzą, co czynią? Uczeni nazwisk i imion królów, premierów, ministrów, tresowani w szkołach na porządnych szowinistów, zacnych obywateli, takich, by nigdy nie śmieli nie być wiernych fladze, takich, którzy mają na uwadze za ojczyznę oddać życie, chwalą obficie swą tradycję świętą, kłaniają się prezydentom od urodzenia, szantażowani religią przodków, ich niezależność gaszona w zarodku, od dziecka zastraszani i zniewalani dogmatami zmyślanymi przez kapłanów. Teraz się zastanów, jak są zakłamani.
Mieszkańcy ziemi, czy wiedzą, co czynią w zimie, wiośnie, jesieni? Czy zechcą się zmienić? Mieszkańcy ziemi.
Ci, którzy zeszli z drzew i tracąc większość owłosienia, umierają w płomieniach, od kiedy odkryli, jak się robi ogień, w którym do dziś palą i nawzajem siebie i całą planetę. Orety niestety skutecznie pochłonięci konsumpcją produktów inżynierii społecznej, rzeczy materialnych, rzeczy wirtualnych, narzucanych im tematów, wiadomości bez znaczenia, postaci z plakatu fałszywego spełnienia, zaprogramowanego marzenia i narzucanych im środków na przyrost ignorancji. Nie dostrzegają arogancji, nie dostrzegają grandy, półprawd i propagandy wiodących do krwawych wojen, krajobrazów, rabunku, niszczenia przyrody, wymierania gatunków, mordów zbiorowych, destrukcji ekosystemów ad extremum. Samounicestwienia, samounicestwienia.
Na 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 na. Na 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 na.
Nie chcieli widzieć, jak woda się lała z kranu. Bez opamiętania lasy znikały pomału i fauna, i flora, obraz ten zasłaniała wielka góra banałów. Cywilizacja chora, już dawno minęła pora, by świat zahamować. Woda się lała z ekranów i nie do powstrzymania był ten pęd donikąd tam, gdzie czaiło się licho.